Разумных людей приветствую, остальным сочувствую.
Pozdrowienia dla rozsądnych ludzi oraz wyrazy współczucia dla pozostałych.
У некоторых разведенных женщин, не все такие, потому что меня просто обидели.
Niektóre rozwiedzione kobiety, być może nie wszystkie, ale nie znalazłem innych wypowiedzi.
Не то что обидели, реально меня обидели. У некоторых разведенных женщин после расторжения брака любимая фраза такая присутствует.
Otóż niektóre rozwiedzione kobiety mnie naprawdę obraziły.
Я тебе не, не буду пока давать детей, пока они вырастут, они все поймут, и если они захотят с тобой общаться, они будут с тобой общаться.
Ulubione stwierdzenie takich kobiet po rozpadzie małżeństwa brzmi: ja tobie na razie nie będę oddawać dzieci, jak dorosną, to wszystko zrozumieją i jeśli zechcą się z tobą spotykać, to będą się spotykać.
При этом они не получают от мужчины никакой любви, никакого воспитания, никакой заботы, никакой ласки. И образ отца у детей складывается из тех обстоятельств, которые фактически происходят в семье этой разведенной женщины.
Przy tym takie dzieci nie otrzymują od mężczyzny żadnych oznak miłości, żadnego wychowania codziennego, żadnej troski ani czułości.
Мужчина платит алименты, мужчина приходит два раза в неделю, а возможно не приходит, потому что не дают детей общаться.
Obraz ojca, jaki budują sobie dzieci, składa się z tych okoliczności, które faktycznie mają miejsce w rodzinie tej rozwiedzionej kobiety.
Мужчина покупает подарки, присылает подарки, а женщина, обиженная женщина, в результате своих разрушенных иллюзий, которые она создала в своей голове, в, воспитывает в ребенке образа отца как абьюзера
Mężczyzna płaci alimenty, mężczyzna przychodzi dwa razy w tygodniu albo i nie przychodzi, bo mama nie pozwala się spotykać. Mężczyzna kupuje prezenty, przesyła te podarunki, a kobieta, urażona w rezultacie swoich zniszczonych złudzeń, które powstały w jej głowie, wykształca w dziecku obraz ojca jako tego, który stosował przemoc i podobne rzeczy.
и так далее и тому подобное. Не буду произносить эти слова в ТикТоке, потому что у меня уже здесь бан прилетел. В результате дети вырастают, восемнадцать лет им становится, когда они уже могут принимать разумные решения.
Daruję sobie niektóre słowa, bo i tak już na TikToku dostałem ban.
Отец не приходил, либо приходил два раза в неделю, с нами игрался.
W rezultacie dzieci dorastają do wieku osiemnastu lat i niby mogą już podejmować rozumne decyzje.
Отец приходил, покупал подарки, присылал деньги.
Ojciec nie przychodził lub pojawiał się najwyżej dwa razy w tygodniu, aby się pobawić.
Какое будет отношение у детей по отношению к этому отцу?
Ojciec przychodził, kupował prezenty i wysyłał pieniądze.
Конечно, потребительское отношение. Сколько раз ко мне мужчины обращались и говорили, что я с ребенком своим встретился, ребенок попросил купить телефон, попросил купить путевку, а потом перестал просто со мной общаться.
A jaki będzie stosunek dzieci do ojca? Oczywiście konsumpcyjny. Wiele razy zwracali się do mnie mężczyźni, opowiadając, że spotkali się ze swoim dzieckiem. Dziecko poprosiło, aby mu kupić telefon lub bilet na podróż, a potem przestało się z nim kontaktować.
Так что, мужчины, ваш образ отца создается из тех действий, которые вы совершаете, а вы совершаете только оплату алиментов и приход, либо не приход два раза в неделю, и
Tak więc, drodzy mężczyźni, wasz obraz jako ojca stwarzany jest z tych działań, których dokonujecie. A dokonujecie tylko opłaty alimentów, bywacie dwa razy w tygodniu oraz ze słów matki, z którymi dzieci zostały.
словами матери, которыми остались дети. Поэтому не надейтесь, не надейтесь на эту женскую фразу, что дети вырастут и все поймут.
Dlatego też nie miejcie nadziei, że gdy dzieci dorosną, to wszystko zrozumieją. Niczego nie zrozumieją, bo mało prawdopodobne jest, że ktokolwiek nauczy je krytycznie myśleć.
Ничего они не поймут, потому что критического мышления вряд ли им кто-то заложит. Всего плохого, до свидания.
Życzę wszystkiego złego, do widzenia.